Cześć, tu Inwestor na Etacie. W dzisiejszym odcinku zapraszam na podsumowanie wszystkich dywidend, które otrzymałem w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Dywidenda otrzymana z Orlenu była ostatnią zarówno dla mojego portfela, jak i WIG dwudziestego. Okazuje się, że do końca roku akcjonariusze trzech spółek mogą jeszcze liczyć na wpływy ze spółek Novita, Sopharma oraz Amres. Natomiast mnie to nie dotyczy, dlatego mogę podzielić się już z Wami moim podsumowaniem. Jak widzicie, sumaryczna wartość dywidend to dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset dziewięć złotych i trzynaście groszy, co nie uwzględnia dywidend otrzymanych ze spółki Asbis, które otrzymuje w dolarze amerykańskim, następnie dokonuje przewalutowania lub kupuje E T F-y, aby unikać niepotrzebnego płacenia prowizji, ponieważ jak wiecie, w tym roku poszerzyłem moje horyzonty inwestycyjne również o rynek amerykański. Kwota sumowania na moim maklerze po dodaniu dywidend otrzymanych z Asbisu, pomniejszonych o podatek Belki, powoduje, że kwota jest niemal identyczna, tu jakieś trzynaście groszy się gdzieś zgubiło. Suma uzyskanych dywidend netto dwadzieścia osiem tysięcy sto sześćdziesiąt złotych sześćdziesiąt groszy mogłaby być jeszcze większa, gdybym prowadził to konto na swoim I K E, bo jak widzicie, suma dywidend brutto to niemal trzydzieści pięć tysięcy złotych. Dlatego w tym miejscu polecam założenie konta I K E w X T B, które jest partnerem kanału Inwestor na Etacie, gdzie ja również w tym roku założyłem swoje konto I K E, gdzie inwestuję w największe spółki notowane na giełdzie w Londynie i nie płacę za to żadnej prowizji transakcyjnej. O tym, jak założyć konto I K E w X T B oraz uzasadnienie mojego wyboru aktywów, które inwestuję w ramach mojego konta I K E, możecie obejrzeć w materiale, do którego link umieszczam na ekranie. Jest to kompletny przewodnik po koncie I K E, w którym krok po kroku pokazuję, jak założyć to konto wraz z rankingiem wszystkich aktywów, które moim zdaniem są najbardziej korzystne. Konto I K E pozwala na uniknięcie podatku Belki, czyli podatku od zysków kapitałowych, natomiast jest ono obarczone pewnymi ograniczeniami, chociażby maksymalnych wpłat, których limit rok do roku powiększa się, bo zależy on od trzykrotności przewidywanego średniego wynagrodzenia w Polsce i na rok dwa tysiące dwudziesty piąty ma wynosić on dwadzieścia sześć tysięcy dziewiętnaście złotych. Więcej o moim koncie I K E opowiem w oddzielnym materiale, dlatego serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału, abyście na bieżąco otrzymywali powiadomienia o najnowszych materiałach. Okazuje się, że te wpływy z dywidend, które otrzymałem w tym roku, przekładają się na miesięczne średnie wpływy wynoszące dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć złotych i siedemdziesiąt groszy, co jest dla mnie kwotą, powiedziałbym, wręcz niebotyczną, bo pamiętam, kiedy zaczynałem pracę na etacie dziesięć lat temu, to zarabiałem około trzy tysiące dwieście brutto. I o ile w dzisiejszych czasach tego trzy tysiące dwieście brutto można otrzymać aż dwa tysiące pięćset dwanaście złotych, od tego co pamiętam, otrzymywałem około dwa tysiące dwieście do dwa tysiące trzysta złotych, co powoduje, że otrzymywanie już dziś, po niespełna pięciu latach inwestowania dywidendowego, kwot przekraczających moje zarobki sprzed dziesięciu lat, jest dla mnie osobiście fantastycznym osiągnięciem i motywuje mnie do dalszego budowania mojego portfela inwestycyjnego. Zmiany w przypadku mojego portfela następowały dosyć skokowo. To jest z niecałych trzech tysięcy w pierwszym roku inwestowania do niemal dwunastu w drugim i trzecim i tu już w dwudziestym trzecim niemal o sto procent przeskok do dwudziestu trzech tysięcy pięciuset dwudziestu pięciu złotych i w dwudziestym czwartym wzrost otrzymanych dywidend o niecałe dwadzieścia procent, co uważam, że jest tak sukcesem. Biorąc pod uwagę, że ja zazwyczaj nabywam spółki tuż po wypłacie dywidend, to procentuję już w kolejnych latach, bo dzięki nabywaniu akcji po odcięciu dywidendy bardzo często kupuję po prostu więcej akcji niż miałoby to miejsce przed odcięciem. Jak widzicie, tutaj znajduje się zestawienie dwóch wykresów kołowych z sumarycznie otrzymywanych dywidend w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz dwudziestym czwartym, gdzie rok dwudziesty trzeci i skokowy wzrost wartości tych otrzymanych dywidend wynikał w dużej mierze z rekordowej dywidendy ze spółki Arctic Paper, która stanowiła i nadal stanowi bardzo duży udział w całym moim portfelu. Dywidenda wynosiła wtedy ponad jedenaście tysięcy złotych brutto. Jak widzicie, miała ona ogromne znaczenie na wszystkie wpływy, bo stanowiła ponad trzydzieści procent wszystkich otrzymanych dywidend. Chciałbym również zwrócić uwagę, że coraz więcej spółek wypłacało mi dywidendy już przekraczające tysiąc, a nawet dwa tysiące złotych. Tutaj dwie dywidendy z Asbisu, letnia oraz zimowa, trzy tysiące sześćset złotych brutto, ale Rokita oraz Bank Handlowy i Echo Investment również bardzo solidne dywidendy. To, co się zmieniło w roku dwudziestym czwartym, widać, że już żadna ze spółek nie ma tak ogromnego wpływu na wpływy z całego roku. Natomiast warto zwrócić uwagę na rekordową dywidendę ze spółki Delco. Kwota pięć tysięcy czterysta brutto wynikała, że Delco dzieliło zysk z osiemnastu miesięcy. Jeśli chodzi o rok dwudziesty piąty, to została już zapowiedziana prawie tak wysoka dywidenda jak za rok poprzedni, bo osiemdziesiąt trzy grosze. Jednak tym razem dotyczy to dwunastu miesięcy rozliczeniowych. Druga najwyższa dywidenda dla mojego portfela to ta ze spółki Arctic Paper, cztery tysiące siedemset trzydzieści złotych brutto, Asbis sumarycznie cztery tysiące brutto, Elektroteam trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt pięć złotych brutto, Handlowy prawie trzy tysiące brutto, P K O niemal tysiąc sześćset złotych brutto, P K N, czyli ostatnia otrzymana dywidenda tysiąc pięćset złotych brutto, P Z U. W momencie, kiedy nabywałem prawo do dywidendy, posiadałem dużo mniejszy pakiet akcji niż obecnie, dlatego w przyszłym roku oczekuję, że ta kwota będzie jeszcze większa. Wszystkich dywidend otrzymałem trzydzieści, chociażby dlatego, że spółka Kenty wypłaciła mi w tym roku dwie dywidendy, podobnie jak Introl. No i bardzo niewielkie dywidendy, chociażby ze spółki Dom Development siedemdziesiąt dwa złote brutto, ostatnio otrzymane. Może ta kwota nie robić wielkiego wrażenia, natomiast warto zwrócić uwagę, że dopiero nabyłem niewielki pakiet akcji tej spółki. W dodatku ta dywidenda jest zaliczką, dlatego od spółki Dom Development w przyszłym roku można oczekiwać kolejnej dywidendy.
co może również być maksymalizowane przez zakup jeszcze większego pakietu. Podobnie w przypadku spółki Asseco Poland, no sto dwadzieścia osiem złotych dziesięć groszy, tego niewielkiego pakietu, który posiadałem. Niestety spółka Asseco Poland bardzo mocno uciekła z ceną do obecnie rekordowych poziomów zbliżonych do dziewięćdziesięciu pięciu złotych. I nie ukrywam, że blokuje mnie to nieco przed dalszym nabywaniem akcji tej spółki. Jest ona cały czas w kręgu moich zainteresowań i jeżeli tylko pojawi się jakaś korekta, to potraktuję to jako promocję zakupową w celu zwiększenia mojego zaangażowania w spółkę, bo moim zdaniem ma ona bardzo interesujące perspektywy przyszłości. Widzicie, tutaj są rozdzielone spółki, które cały czas posiadam, od spółek, które posiadałem i otrzymałem z nich dywidendy. Zachowuję to dla siebie, ponieważ pozwala mi to bilansować i archiwizować te wszystkie dywidendy, które otrzymywałem na przestrzeni lat. Zwróćcie uwagę, że znajdują się tu również spółki, które zostały wycofane z giełdy, chociażby Alumetal czy Ciech, a także spółki, które sprzedałem w tym roku i w latach poprzednich. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku otrzymałem dywidendy z czterech spółek, których już nie posiadam w portfelu. Był to Aplisens, Mangata, Odlewnie, a także Witchen. Decyzję o sprzedaży tych spółek argumentuję w odcinku, którego link umieszczam teraz na ekranie. I nie ukrywam, że te porządki w moim portfelu jeszcze się nie skończyły. Zastanawiam się nieustannie nad redukcją kilku pozycji, aby uprościć budowę mojego portfela. Chociaż moim długoterminowym celem jest trzymanie szczególnych akcji na zawsze. O tyle zwróćcie uwagę, że mój portfel nadal jest dosyć młody, bo w marcu będzie obchodził pięciolecie. Tak samo mój staż inwestycyjny powoduje, że nadal popełniam dosyć sporo błędów. Staram się oczywiście z tego wyciągać jak najwięcej wniosków. I mam nadzieję, że dzięki dzieleniu się z Wami moimi doświadczeniami również będziecie mogli wyciągać lekcje dla siebie, popełniać jak najmniej błędów w inwestowaniu, które niestety bardzo często są kosztowne. W kolumnie L oraz M znajdują się dividend yield, czyli stopy dywidendy dla poszczególnych spółek, które liczyłem w dosyć, powiedziałbym, prosty sposób, bo otrzymaną dywidendę brutto zestawiałem do kosztu nabycia. Dlatego w niektórych przypadkach może to być błędne. Zwróćcie uwagę, na przykład dla spółki Torpol otrzymałem dywidendę w wysokości dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt jeden groszy, co przekłada się na siedem przecinek sześćdziesiąt cztery procent brutto. Niestety nie jest to całkowicie realne, ponieważ tak jak już wcześniej wspominałem, zazwyczaj nabywam akcje po odcięciu dywidendy i to również miało miejsce dla Torpolu. Akcji w momencie nabycia prawa do dywidendy posiadałem czterysta siedemdziesiąt jeden, ta dywidenda wynosiła około dwa złote brutto. Te akcje posiadałem ze średnią ceną nabycia około piętnaście złotych, zatem rzeczywista wartość stopy dywidendy brutto wynosiłaby ponad czternaście, natomiast jest ona w tych obliczeniach pomniejszona przez to, że koszt nabycia zwiększył mi się, przez to, że nabyłem dosyć istotne pakiety akcji czasu odcięcia Oczywiście mógłbym to robić bardziej precyzyjnie, bo ta wartość byłaby jak najbardziej rzetelna pod warunkiem regularnego uzupełniania przeze mnie tych wartości. Jednak musiałbym to robić ręcznie i wymagałoby to dosyć dużych nakładów czasowych, dlatego wybrałem bardziej elastyczną metodę i wyliczam stopę dywidendy brutto i netto z kosztu nabycia na koniec roku. Tutaj już na wykresie umieściłem stopy dywidend netto dla poszczególnych spółek. Rekordowa wartość oczywiście dla spółki Asbis. Wynika to z niezwykle korzystnej ceny nabycia, po której udało mi się nabyć te akcje. Jednak również bank handlowy ponad dwadzieścia procent netto i bank P K O pokazuje, że inwestowanie w spółki dywidendowe może przynosić zwroty z zainwestowanego kapitału przebijające tak naprawdę większość dostępnych inwestycji. Nie wiem, czy jakiekolwiek nieruchomości są w stanie chociażby nawiązać do tych wartości. Zwróćcie uwagę, że nawet dla spółek, które notują bardzo niskie wartości, no to tu w przypadku Introlu, Unimotu, wynika to w dużej mierze z nabywania właśnie tych akcji. To zostanie uwzględnione w wykresach podsumowujących przyszły rok. Mam zamiar archiwizować te dane, aby rok do roku móc je porównywać. Śledzę również sumarycznie otrzymane dywidendy na przestrzeni lat, które przekładają się już na cyfrowe kwoty, jak w przypadku Arctic Paper. Prawie piętnaście tysięcy dywidend otrzymanych od czasu, jak nabyłem pierwsze akcje tej spółki. Również Asbis niemal dwanaście tysięcy złotych. To monitoruję, jak otrzymane dywidendy mają się do kosztu nabycia, czyli mojego kapitału, do posiadanych akcji. Zwróćcie uwagę, w przypadku spółki Arctic Paper ta inwestycja, na którą wydałem ponad czterdzieści dwa tysiące złotych, powoduje, że otrzymane dywidendy spłaciły mi zainwestowany kapitał w ponad trzydziestu pięciu procentach. Zobaczcie, jak to się ma do pozostałych spółek. Tutaj Asbis spłacił mi się już dwukrotnie, wspomniany wcześniej Arctic Paper trzydzieści pięć procent, Bank Handlowy spłacił mi się już w ponad pięćdziesięciu procentach samych dywidend i P C C Rokita niemal sto procent z samych tylko otrzymanych dywidend. Oczywiście w przypadku zwiększania mojego zaangażowania te procenty będą malały, natomiast w pewnym momencie życia tego portfela moim celem jest, aby otrzymywane dywidendy przeznaczać na pokrywanie moich kosztów życiowych lub przyjemności. Zatem dopiero wtedy zacznie się prawdziwa obserwacja tego parametru i nie ukrywam, że liczę, że większość tych spółek w długoterminowej perspektywie przekroczy sto procent, czyli wpływy z otrzymanych dywidend przekroczą nakłady, które przeznaczyłem na nabycie akcji danej spółki. Tutaj zwróćcie uwagę, w kolumnie K na czerwonym tle monitoruję, jaka jest stopa dywidendy netto z dokonanych przeze mnie wpłat. Kwoty trzysta pięć sto dziewięćdziesiąt sześć. Ulegnie ona jeszcze nieznacznym zmianom, ponieważ na koniec grudnia planuję jeszcze dokonać niewielkiej wpłaty. Jednak będzie miało to niewielki wpływ na końcowy rezultat. Zwróćcie uwagę, nawet jeżeli wpłacę cztery tysiące, stopa się nieznacznie zmienia. I w tym roku udało się osiągnąć stopę dywidendy z mojego wpłaconego kapitału dziewięć i dwadzieścia trzy setne procent, co uważam, że jest fenomenalnym wynikiem. Wydaje mi się, że niewiele inwestycji jest w stanie wygenerować stopę zwrotu już netto po odjęciu podatków. Natomiast jeśli chodzi o stopę zwrotu uwzględniający wartość całego portfela, który przyjąłem na ten moment około pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, bo wokół takich wartości w ostatnim czasie to oscyluje, to ta stopa zwrotu posiadanych aktywów wynosi pięć i dwanaście setnych procenta, co również uważam za całkiem przyzwoitą wartość. I zestawiając ten wynik z rezultatami z lat poprzednich, okazuje się, że jest to rekordowy wynik. Jest on owocem spadków, których mój portfel doświadczał w tym roku, o których opowiem w odcinku już prawdopodobnie po nowym roku. Jest to właśnie zaleta inwestowania dywidendowego, że pomimo spadków na akcjach, które notuje mój portfel, nadal otrzymuję dywidendy, co pozwala mi nabywać kolejne akcje. A spadki, które pojawiają się na spółkach posiadających solidne fundamenty, wykorzystuję do jeszcze bardziej wzmożonego dodawania do mojego portfela, co w przyszłości będzie pozwalało mi osiągać coraz wyższe wpływy z dywidend. Mam nadzieję, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym po raz kolejny uda się pobić rekord otrzymanych dywidend, co jak widzicie do tej pory udawało mi się za każdym razem. Jest to o tyle ułatwione, że dokonuję regularnych wpłat i reinwestuję otrzymane dywidendy. Przekłada się na coraz większą liczbę posiadanych akcji każdego roku. Liczę, że dzięki posiadaniu bardzo zdywersyfikowanego portfela, nawet jeśli część spółek będzie mierzyła się z trudnościami z uzyskiwaniem solidnych wyników finansowych, a co za tym idzie wypłacania coraz wyższych dywidend, staram się strukturę mojego portfela budować tak, aby pozostałe spółki nadrabiały i aby sumaryczny wynik w każdym kolejnym roku był coraz wyższy, czego życzę sobie i Wam. Życzę Wam również wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.